Po ostatnim starciu z niesławnym klaunem Artem żyjesz spokojnym życiem, względnie. Wszystko się zmienia, kiedy poznajesz ten demoniczny wyraz twarzy, abstrakcyjny makijaż i wiesz, że masz przegwizdane. Przeklęty klaun znów jest na twoim tropie i nie będzie ułatwiał ci życia. Nie wiesz, co zrobić? Świetnie trafiłeś! Zostaw suba, dzwoneczek i rozsiądź się wygodnie. Ja jestem xeN i dzisiaj spróbujemy przeżyć ataki klauna Arta w filmie Terrifier 3. Od razu zaznaczę, że materiał będzie solidnie zacenzurowany. Jeśli chcesz mieć dostęp do pełnej wersji materiału, link do Patronite'a znajduje się w opisie. Tam za jedynie 5 zł miesięcznie masz dostęp do nieucenzurowanych treści i innych moich wypocin. Także serdecznie zapraszam. Teraz właściwa część materiału. Film zaczynamy od całkiem normalnej scenki. Dzieciak prosi swoją mamę o sprawdzenie dachu, bo ktoś tam chodzi. Rodzice początkowo ignorują sprawę, ale przy układaniu młodej do snu chyba jednak coś słychać? Pewnie to tylko wyobraźnia. Trochę później, tej samej nocy, córka kobiety budzi swojego brata, mówiąc, że widziała, jak Mikołaj wkłada prezenty pod choinkę. Schodzi na dół i widzi nie kogo innego jak pana z białą brodą i czerwonym strojem. Wydaje się, jakby była niezauważona, kiedy tajemnicza postać z worka na prezenty wyciąga siekierę. Dziwny podarunek. Z narzędziem w ręku wchodzi po schodach i prosto do sypialni chłopca. Po dźwiękach, które słyszymy, możemy założyć, że skończyło się to kiepsko. Ten sam los dzieli początkowo mąż. Kobiecie udaje się uciec, ale niedługo później też ląduje pod siekierą. Art, znany ze swojego okrucieństwa, nie wykańcza jej od razu. Znęca się nad ofiarą i dopiero po czasie zadaje finalny cios. Całą rzeź wykańcza, jedząc świątecznie ciastka i mleko zostawione na stole. O, słyszymy jeszcze głośne oddechy. Ciekawe kto to. Tak, ta dziewczynka w chowanego nie była raczej najlepsza. My dodatkowo wiemy, czego chyba nie zaznaczyłem w poprzedniej części, że Art został demonem. Generalnie to pierwsze ofiary w tego typu filmach są raczej bezbronne. Dwójka mężczyzn nie miała szans na reakcję. Obydwoje spali, a jeden był w wieku, nie wiem, 5-6 lat. Nie ma opcji, że odeprze atak demona, który jest dorosłym mężczyzną. Koniec końców i tak spali, nie ma prostszych ofiar. Kobieta i dziewczynka z kolei miały dosyć spore szanse. Żona obudziła się podczas wykańczania swojego partnera. Dało jej to potencjalnie wystarczająco czasu, aby się ewakuować. Jeśli chodzi o dzieci, to mogę zabrzmieć trochę chłodno, ale po nieodpowiedzeniu na dwa wezwania spisałbym je na straty. Najlepszą taktyką byłoby po prostu zignorowanie ich istnienia. Koniec końców, na początku powinniśmy ratować siebie, dopiero później dzieci. W tym momencie powinniśmy uciekać po schodach na dół i liczyć na pomoc od sąsiadów, o ile ich nie spotkał ten sam los. Może nawet któryś będzie miał broń palną, która go spowolni, zanim się zregeneruje. Sami raczej za wiele nie możemy zrobić. Ucieczka samochodem to jakaś perspektywa. Nawet na czterech kapciach jesteśmy w stanie dosyć daleko zajechać.
Poszła! Wszyscy wściekli!
Krzychu, kadetem teraz.
Gorzej, jeśli ucierpiały przewody hamulcowe lub przewody paliwowe. Wtedy nasza ucieczka może skończyć się fiaskiem. Tak czy siak, w ogólnym rozrachunku szanse mieli raczej małe. Swoją drogą, ten materac musi być niesamowicie miękki, jeśli kobieta nie poczuła uderzeń siekierą dosłownie obok niej. Przy tak solidnych uderzeniach z jego szkieletu nie powinno za wiele zostać, a dźwięk łamanych kości jest jednak dosyć słyszalny. Tak samo siła, jakiej użył, powinna ruszyć całym łóżkiem w każdą stronę. A wiedząc, że dopiero od relatywnie niedawna kobieta próbuje zasnąć, możemy się spodziewać, że nawet otworzenie drzwi ją obudzi. Tymczasem przechodzimy do policjanta na akcji. Znalazł postać zdekapitowanego klauna. Zgłasza to do centrali, podobnie jak fakt obecności kogoś na aktualnie sprawdzanym obszarze. Sprawdza dziurę, a kiedy odwraca się, bezgłowe ciało znika, tylko po to, żeby za chwilę go wykończyć. Wygląda to trochę jak cofnięcie się do wydarzeń krótko po drugiej części? Po domniemanym wygraniu Sienny i jej brata. Policjant raczej nie miał szans, nieważne co. Zobaczył zdekapitowane ciało. Zgłosił to do centrali, ale zgłosił również fakt, że ktoś inny jest w budynku. Był sam i wydaje mi się, że według procedur w takiej sytuacji musi czekać na jakiekolwiek wsparcie przed podjęciem akcji. Jeśli poczekałby na wsparcie, byłby bezpieczny albo przynajmniej miał szansę zareagować. Możemy uznać, że Glina stracił głowę dla tej sprawy. <laughs> Bo już w wagonie metra całkiem żywe ciałko próbuje je przytwierdzić do siebie. Jak można się spodziewać, efekt jest marny. Znów przeskok w scenerii. Biurko informacyjne w szpitalu. Jeden z pielęgniarzy zauważa brak kamer w celi trzeciej. Próbuje wezwać swojego współpracownika, ale ten jest w łazience na dłuższe posiedzenie. Spotyka otwarty pokój i obrzydliwą scenę. Wiktoria, czyli ocalała z pierwszej części, z głową Arta na kolanach, wciąga zawartość wybebeszonych jelit pielęgniarki, która sprawdzała, co się u niej dzieje. Uwagę już i tak zdezorientowanego mężczyzny przez chwilę pochłania bezgłowe ciało, ale szybko wraca do rzeczywistości, przygwożdżony do ściany przez kobietę. Jakiekolwiek kontrataki tylko aktywują masochistyczną naturę kobiety, prosząc o więcej. Ostatecznie jego głowa zostaje rozdarta przez dwójkę atakujących. Dalsza ich podróż odbywa się metrem, do którego wchodzi cosplayer Arta, wielki fan. Robi zdjęcie i udostępnia w internecie. To się nie kończy dobrze. Demon ma nagle nowe ubranie i rozgląda się po swojej kryjówce. Temu segmentowi zapobiegliśmy w zasadzie jeszcze w poprzednim materiale. Jedyne, co trzeba było zrobić, to zamknąć drzwi przez tę pielęgniarkę i wydarzenia z tej części albo by się opóźniły, albo w ogóle nie wydarzyły. Chociaż patrząc na to, że ta bardziej funkcjonalna część Arta stoi właśnie w drzwiach, znikąd, no to możemy się domyślić, jakby to poszło. Patrząc na scenę z kryjówki, obydwoje są demonami, nie ma innej opcji. Człowiek nie byłby w stanie zmiażdżyć czyjejś żuchwy, używając tylko i wyłącznie dłoni. Podobnie jak niemożliwe jest podniesienie przez małą, niewyćwiczoną dziewczynkę dorosłego mężczyzny, który jak widzimy nie stroni od dobrego jedzenia. Reasumując, nieważne kto ma na tyle niefortunny dzień, żeby stanąć na drodze, raczej nie ujdzie z życiem.
Wreszcie dostajemy historię z dnia aktualnego. Centrum Zdrowia i Urody. Wujek Sienny przyjeżdża po nią. Po mało emocjonalnym przywitaniu i zwiedzaniu domu znowu przeskakujemy do innej scenerii. Stary i opuszczony dom sprawdzany przez dwóch pracowników wyburzeniowych. Sprawdzają jeden oznaczony budynek w razie gdyby ktoś tam jeszcze przybywał. O, to może do kamerki. W życiu nie zgadniecie, na kogo trafili. Najwidoczniej przez całe 5 lat między wydarzeniami w dwóch filmach Art wszedł w jakąś formę hibernacji, podobnie jak Wiktoria. Starszy mężczyzna kończy z jedną dodatkową dziurą w szyi, z kolei ten młodszy po przeleceniu całego pokoju cierpi trochę dłużej. Przebicie dłoni gwoździem, odgryzienie palców i finalnie skalpowanie przy pomocy nożyka. I znowu, mężczyźni nie mieli za bardzo powodu, żeby być zaalarmowani. To, co leżało w wannie, mogło tam leżeć ponad kilkanaście miesięcy, a klaun mógł być równie dobrze pacyną zastawioną, aby przestraszyć lokalną młodzież. Tak czy siak, w ich sytuacji nie mieli za bardzo co zrobić. No może temu młodszemu w sytuacji zagrożenia powinien się odpalić przypływ adrenaliny. I jakimś cudem dobiegłby do schodów, tyle że od dołu szła już Wiktoria z nożyczkami, więc w zasadzie znalazł się między młotem a kowadłem. Okna to też jest jakaś perspektywa, zwłaszcza że są zaledwie na pierwszym piętrze. Jeżeli wykona przewrót, to zachowa część momentum, co pozwoli mu szybciej uciekać tam, gdzie pieprz rośnie. Pytanie tylko, czy zdążyłby wystarczająco szybko wyskoczyć, zanim Art i Vicky go złapią i czy w ogóle się do niego nie teleportują. No cóż, nigdy się nie dowiemy. Sienna, tak, główna bohaterka. Przy obiadowym stole dostaje solidnego PTSD i ta dziewczyna, jej znajoma, z którą były na imprezie, a zresztą wytłumaczenie macie w poprzednim materiale, wyświetlane teraz w prawym górnym rogu. Halucynacja robi jej solidnego guilt tripa ze względu na to, co się stało. Coraz agresywniej zwidy każą jej podać ryż. W tym samym czasie Jonathan studiował. Ma nawet psychofankę, podcasterkę zapraszającą go na podcast o momencie, w którym prawie się przekręcił, tylko i wyłącznie dla kilku głupich wyświetleń. Na szczęście ratuje go telefon od Sienny. Dziewczyna ewidentnie ma problemy i bierze absurdalne dawki leków, żeby spróbować pozbyć się zwidów. Jeszcze przebitka Arta i jego eksperymenty na zwierzętach. Ta ciekły azot i żywa tkanka to raczej nie najgorsze połączenie. Dobra, posłuchajcie żartu. Wchodzi klaun do baru. W barze jest Mikołaj, barman i bezdomny. Wiecie, jak to idzie dalej? Ja też nie.
Okej.
Przekonajmy się. Barman pyta, co klaun ma w worku. Ten wyciąga trąbkę. W nagrodę za tę niesamowitą sztuczkę duch świąt stawia mu drinka, mimo że właściciel jest zabójcą dobrego humoru. Już wiemy, kto ma przegwizdane. Drink zamiast w brzuchu ląduje na twarzy Mikołajowi i zaczyna się walka wieczoru. A przynajmniej zaczęłaby się, gdyby do niej dopuścili. Mężczyźni próbują wywalić na zewnątrz popaprańca, ale ktoś tutaj przyszedł z pięściami na strzelaninę. Jedna kulka i barmana nie ma. Kolejna pozbywa się bezdomnego, a do Mikołaja zasponsorowane jest specjalne zakończenie. Po zdjęciu stroju zostaje przywiązany do krzesła. Czarno-biały artysta wyciąga butlę z azotem. Po eksperymencie na szczurze wiemy, jak to się kończy. Wpierw zamrożone kończyny, później roztrzaskiwane są młotkiem. Kończy się na głowie. Jakimś cudem mężczyzna nie pada jeszcze z szoku i kolejne uderzenia skutecznie roztrzaskują to, co zostało. Dobra, w tym filmie nikt nie ma za bardzo opcji na kontratak. Wszyscy są zaskoczeni, złapani z zaskoczenia. Przecież Nikt nie spodziewa się klauna mordercy. Przecież nawet po ulicach chodzą psychopaci w stroju tego psychopaty. Ludzie nic sobie z tego nie robią i widać efekty. Z czystej empatii dla rodzin ofiar klauna zakazałbym wstępu w tych strojach gdziekolwiek do publicznych miejsc. Galerie, kawiarnie, bary. Absolutny zakaz wejścia dla kogokolwiek w czymś takim. Minęło zaledwie 5 lat do tamtej masakry, więc temat jest jeszcze relatywnie świeży i delikatny. Po wejściu mordercy do baru mamy jeszcze chwilę buforu, zanim zacznie robić to, co robi najlepiej. Tak jak przed chwilą wspomniałem, nie powinni go wpuszczać z uwagi właśnie na tamte wydarzenia. W momencie, w którym zdefekował na spodnie podróby świętego, barman powinien wyciągnąć broń, którą na pewno ma gdzieś pod barem, ewentualnie na zapleczu, i grzecznie poprosić wesołka, aby zabierał swoje 4 litery, po czym zapomnieć o całej sytuacji. Kiedy clown wyczarował z worka spluwę, sytuacja stała się bardzo poważna bardzo szybko. W zasadzie niezależnie co obecni w lokalu zrobiliby, i tak zakończenie byłoby podobne. No generalnie nikt nie wie o ofiarach. Informacja pojawi się w prasie czy w mediach dopiero za kilka dni, co znaczy, że kolejne ofiary będą z góry na straconej pozycji. Nie mają nawet jak domyślić się, że mogą być zagrożone. Wracając, a w zasadzie przechodząc do kolejnego segmentu. Konkretnie centrum handlowe, w którym Sienna i Gabi robią zakupy świąteczne. Ocalała feralnego dnia znowu dostała ataku. Słyszy muzykę z tamtej reklamy i wydaje jej się, że Mikołaj, którego widzi, to właśnie jej niedoszły oprawca. To tylko z widy, prawda? Dochodzi do spotkania rodzeństwa, niezręcznego spotkania przerwanego przez współlokatora Jonathana i jego dziewczynę, tę psychofankę. Oczywiście, że jest na tyle odklejona od rzeczywistości i głodna wyświetleń, że coraz gorzej to wszystko wygląda. Powoduje to dosyć solidny lash-out od ofiary i już w odosobnionym miejscu wyznaje bratu, że widziała go w centrum, ale nie jest pewna, czy to nie była halucynacja. Oczywiście, że konfrontacja kończy się wyciągnięciem listów od młodego i rancie na temat opętań i tak dalej. No i teraz postacie wreszcie też zakładają, że siła, z którą się mierzą, jest większa niż oni. A przynajmniej Sienna zaczyna w to wierzyć. Dochodzi też do wniosku, że to Wiktoria, ofiara pierwszego filmu, jest opętana. Muszą wrócić po Terrifiera, czyli chyba ten miecz, żeby pokonać siły nieczyste w postaci Arta i Vicky. Dobra, koniec ekspozycji. Czas na kolejną masakrę, której prawdopodobnie nie dało się uniknąć. Demon w ciele człowieka przebrany za klauna przebranego za Mikołaja. Kto pisze te skrypty? <laughs> Nie. Nie. Nie? No ja piszę te skrypty. Kto by się spodziewał? Zasiada na miejscu tego prawdziwego, podrabianego Mikołaja pracującego w tym konkretnym centrum. Podbiega do niego jedna z dziewczynek. Ten w odpowiedzi grzebie w worku, wyciągając lalkę. Ten mały gest porusza wszystkie dzieciaki do szturmu na podrabiańca i zawartość worka zostaje bardzo szybko opróżniona. Art wydaje się Zniesmaczony? Cia, znowu się będzie zaczynało. Ochroniarz próbuje wyrzucić wesołka na zewnątrz, ale jeden z bachorów wybrał nieodpowiedni prezent i cała wystawa po prostu wybucha. No, jednak można było temu łatwo zapobiec. Gdyby rodzice byli jakkolwiek odpowiedzialni i zamiast patrzeć w swoje telefony jak debile, pilnowali swoich pociech, wszystkiego można było uniknąć. Fakt, że ci ignoranci zamiast pobiec po swoje dzieci, po prostu czekali, aż same wrócą, też mówi sam przez siebie. Pewnie, mój syn albo córka podchodzą do gościa ewidentnie ubazgranego krwią, który wygląda tak, jakby dosłownie przed chwilą wymordował kilka osób i jeszcze uśmiecha się w ten przerażający, specyficzny sposób, to definitywnie będę czekał, aż moje dziecko będzie łaskawie chciało wrócić. Nie. W tym momencie biegnę po to dziecko, zgarniam je chociażby siłą i ewakuuję się stąd najszybciej jak mogę. Tak jak mówiłem, tej tragedii dałoby się uniknąć w absurdalnie banalny sposób. Kto by pomyślał, że przykładanie uwagi do wychowania dzieci będzie miało takie znaczenie? Art dostaje się na jakąś imprezę, nawet pomaga gościom wnoszącym beczki. Szwenda się po korytarzach, aż wreszcie wyłapuje ciekawą konwersację tej landryny. Młoda chce wiedzieć, jak to jest skonfrontować się ze złem wcielonym, więc zło wcielone wydaje się zaciekawione. Niestety jego marzenia i fantazje zostają ukrócone przez potencjalną ofiarę. Sytuacja kukoldowa i wesołek się ewakuuje? Serio? No cóż. Tego samego wieczoru wujek Sienny ogląda telewizję, w której właśnie podają informacje o sytuacji z centrum. Sytuacji, której, jak wspomniałem, mogliśmy łatwo uniknąć. Dziewczyna dostaje ataku PTSD, bardzo mocnego. Powtarza, że trzeba powiadomić Jonathana i to robią. Mają go zgarnąć z akademika, odurzając przy tym Siennę. Przeskakujemy lekko ze scenerią i chłopak zbiera zapłatę za próbę przekonania ofiary masakry sprzed 5 lat do przyjścia na podcast dziewczyny. Nie wiedzą tylko, że w pobliskim pisuarze sprawę załatwia osobliwa persona. Nie mają prawa zorientować się, że coś jest nie tak, zanim nie jest za późno. Nagle słyszą dźwięk odpalania jakiegoś silnika. Silnika przyczepionego do, jak się okazuje, piły spalinowej. Bardzo szybko sytuacja przybiera tragiczny obrót i mimo początkowych prób chłopaka i tak zostaje pocięty. Babka też nie kończy lepiej. Kilka szybkich cięć i zamachów, no i znowu jakimś cudem jest żywa, mimo że powinna zejść z szoku. Klaun, wiedząc, że chciała zobaczyć, co widać w oczach znanego mordulca, kiedy ten dokonuje aktu, ściąga swoje okularki i patrzy jej prosto w ślepia, finalnie, po prostu zakładając akcesorium na jej oczy. Tamten typiarz drobineczkę się odciągnął, ale jego los też jest już przesądzony. Na upamiętnienie wydarzenia demon strzela aniołka we krwi. Tutaj, tak jak wspomniałem, sytuacja stała się bardzo poważna w bardzo krótkim czasie. Panika tej dwójki to oczywista rzecz, no ale nie po to mamy ten kanał. Co ja robię ze sobą? Powinienem zacząć się kręcić tak jak ta foka. To wiesz, tak.
Piła jest nieporęczna, wymaga pewnego dystansu, aby stać się skuteczną bronią masowego rażenia, a to i tak tylko w grach. W rzeczywistych warunkach ta broń ma same minusy. Minusy, których ten typ nie potrafi wykorzystać. Powinien cały czas znajdować się blisko napastnika i ograniczyć jego możliwość ataku. Każde zamachnięcie było dosyć mocno markowane i było wiadome, gdzie piła powędruje. Z ich wiedzą, czyli że to zwykły psychol, próbowałbym unikać jakichkolwiek ataków i wykorzystywać jego momentum przeciwko niemu. Jednocześnie szukając okazji do uderzenia w krtań. Przy dołożeniu sensownej siły uderzenia może nawet udałoby się nam go spowolnić na jakiś czas. Pozwoliłoby to nam na ucieczkę, no albo przynajmniej ucieczkę jednej z tych osób, które znajdowały się pod prysznicem. Możemy również próbować wyłączyć piłę dedykowanym przyciskiem, wyłączyć zapłon, odłączyć go lub po prostu odciąć dopływ paliwa. Wszystkie te opcje są jak najbardziej ok. Dodatkową perspektywą jest wykorzystanie swojego towarzysza jako mięso armatnie. Rzucenie go jako zabawki i wykorzystanie chwili, aby uciec. Tyle, że z naszą wiedzą i tak się po prostu poddamy. W końcu jak możemy uciec przed demonem, którego nie jesteśmy nawet w stanie zidentyfikować? Może się teleportować, jest super silny, ma niesamowitą regenerację. Po prostu nie mamy podejścia. Może wywodzić się z jakiejkolwiek religii. Zrobienie sensownych badań na temat tego stworzenia zajęłoby masę czasu i prawdopodobnie już przy samym starcie natknęlibyśmy się na blokadę w jego postaci. Dostajemy jeszcze przebitkę tego, jak wujaszek zajeżdża pod uczelnię Jonathana. Próbuje uzgodnić z nim, czemu nie widać go na miejscu odbioru, kiedy głos młodzieńca nagle się gliczuje. Już wiemy, że coś jest ewidentnie nie tak. Słyszy jakąś rozmowę w kuchni. Kiedy idzie to sprawdzić, jedyne co widzi to masakrę tych świąt. Przy zlewie stoi Wiktoria, ucharakteryzowana tak jak Art, a sam clown właśnie krzyżuje prawdopodobnie to, co zostało z jej wujka. Dziewczyna próbuje uciekać, ale szybka teleportacja i już leci na drugi koniec pokoju. Młotek w brzuch, młotek w czoło i traci przytomność. Budzi się jakiś czas później, zaknedlowana i przyklejona taśmą do krzesła. Obok demonica przegląda prezenty, a dosłownie przed nią coś zawiniętego w gazety. Coś, co ocieka jakąś czerwoną substancją i do złudzenia kształtem przypomina głowę. A jeszcze trochę dalej jej ciotka. O, znalazła się też brakująca część tamtego gościa, aktualnie zdobiąca czubek choinki. Tak samo jak resztę. Chwila, czyli jeśli głowa typiarza jest tam, a reszta cały czas ma swoje na karku, to jedyna brakująca osoba... Tia, i jak widzieliśmy na początku, bachory nie mają ulgowego traktowania. Pozostałe przy życiu raczej nie za dobrze przyjmują to do wiadomości. Demony mają to gdzieś i dalej świetnie się bawią, w ich przeświadczeniu. Kobiety przeżywają horror. Ta starsza ma już przesądzony los. Do jej ust zostaje wytknięta i wbita rura. Do rury wpuszczają szczury i zachęcają do pójścia dalej tym przewodem za pomocą palnika.
Dosyć prymitywna, ale skuteczna machina tortur i egzekucji. Zwierzę, żeby nie zostać spalone, zacznie wgryzać się w tkankę nieszczęśnika, który stanie na jego drodze. Wiadomo, jak to się kończy w tym wypadku. Po tej śmierci dowiadujemy się, że młoda żyje. Chcieli wywołać traumę i dla matki, i dla potomkini. A te popaprane demony mają zamiar albo wypatroszyć Siennę, albo ją opętać. A może jedno i drugie? Ciężko określić z tego, co mówią. A, no i tamta czaszka. Pamiętacie, kto odebrał, a w zasadzie nie odebrał telefonu od wujka? Dobra, następna sekwencja. Próbują opętać byłą rezydentkę szpitala psychiatrycznego, ale idzie to jakbyśmy mogli się spodziewać po bohaterce. Jedyną linią trzymającą ją przy świadomości jest Gabi, dziewczynka, którą właśnie chcą wykończyć. Udaje jej się jednak zmusić istoty nie z tego świata do pozwolenia otworzenia prezentu przez naczynie, z którego chcą skorzystać, czyli Sienny. Nigdy nie zgadniecie, co jest w środku. Oczywiście, po tym jak roztrzaskali jej ręce, dziewczyna wyciąga miecz, którym raz prawie pozbyła się zła z tego świata. Udaje jej się podciąć gardło Arta i zdekapitować opętane ciało Wiki. Już świętują zwycięstwo, kiedy zza pleców słychać ten specyficzny dźwięk. A co to mogło być? No tak, piła spalinowa. Wywiązuje się nieźle wyglądająca walka. Obydwie strony zadają sobie pomniejsze obrażenia, ale nic, co definitywnie dążyłoby do eliminacji jednej ze stron. W pewnym momencie obydwoje tracą swoje bronie, ale to clown zyskuje przewagę, nawet wciskając twarz ofiary w wypatroszone wnętrzności członka rodziny i wykorzystuje jelito jako narzędzie do duszenia. W tym momencie Siennie udaje się przegryźć narząd, finalnie dosięgnąć miecza i przygwoździć przeciwnika do ściany. Gabi nadal częściowo pochłonięta śmiercią matki, za późno zauważa, co dzieje się wokół niej. Krew upadłego demona formuje przejście, do którego ona wpada. Trzyma się ostatkiem siły jakiejś skarpy, gdzie druga dziewczyna nie może dosięgnąć. Decyduje się wykorzystać miecz. Ze wszystkich rzeczy wokoło jako coś do próby podciągnięcia i tym samym ratunku młodej. Z racji, że trzymanie ostrza nie należy do przyjemnych albo w ogóle łatwych rzeczy, jedyna broń, która była w stanie skutecznie radzić sobie z demonami, została zesłana do czeluści piekieł, dzierżona przez małą dziewczynkę. Brawo! Przejście po chwili zamyka się i znika. Podobnie jak to coś, czego nie wykończyła. Na samiutkim końcu wesołkowi udaje się złapać autobus i zatrąbić. Na tym film się kończy, ale nie nasze omawianie. Zacznijmy od momentu złapania przez siły nieczyste. A w zasadzie to od momentu, w którym odzyskaliśmy przytomność, bo wcześniej nie za bardzo mieliśmy co zrobić. Ten demon dosłownie rzucał nas po całym domu, okładał nas młotkiem i nie mieliśmy nawet opcji na przygotowanie się do tego. Kiedy Sienna obudziła się, powinna w miarę możliwości szybko ocenić sytuację. Po ustaleniu, że na nadgarstkach ma taśmę, powinna skupić się na poluzowaniu jej. Ciągłe napinanie i rozluźnianie powinno zmęczyć materiał, co umożliwi nam wyjęcie dłoni. Miała miecz i powinna wiedzieć, gdzie jest. Szybki sus po niego i sytuacja uratowana.
Ta, tyle, że Gabi zgarnęła ten miecz i zapakowała pod choinką, o czym Sienna nie miała pojęcia. To by się skończyło świetnie. No, ale idziemy dalej wyznaczoną linią fabularną. Matka Gabi nie miała co zrobić, kto by się spodziewał. Była po prostu zwykłą drugoplanową postacią, której nawet nie mamy jak pomóc. Sam pomysł, żeby dziewczyna własnoręcznie otworzyła prezent, był świetny. Zrozumiały się bez słów. Podcięcie gardła i tymczasowe wyłączenie Arta z walki było świetnym pomysłem. To, co się działo w Wiki, nie zdążyło nawet zareagować i potencjalnie kontratakować, ale pozostawienie wesołka samemu sobie bez upewnienia się, że stracił głowę, to raczej kiepski pomysł. Sienna doskonale wie, do czego ten jest zdolny i na jej miejscu nie spuszczałbym go z oka. Nie wiadomo, czy tym razem to, co zrobiła Sienna, będzie permanentnym rozwiązaniem, więc trzymanie ich na oku do momentu przyjazdu policji brzmi jak najlepsza perspektywa. Ale stało się to, co się stało. Przynajmniej połowa zagrożenia zażegnana. Na razie. W starciu miecza z piłą łańcuchową to oczywiste, że wygrany będzie miecz. Piła łańcuchowa przystosowana jest do cięcia miękkich materiałów typu drewno. Miecz za to miękkim materiałem raczej nie jest. Próbę interakcji tych dwóch broni, znaczy o ile piłę łańcuchową możemy nazwać bronią, możecie zobaczyć na załączonym filmiku. Abstrahując, uznając, że piła łańcuchowa jest faktycznie jakkolwiek dobrym wyborem na broń masowego rażenia. Wspominałem już wcześniej, jak beznadziejnym jest wyborem. Ciężkie, niewydajne, wymagające paliwa. Wszystkie trzy rzeczy, których chcemy jak najbardziej unikać. Miecz z kolei w każdej sytuacji może znaleźć jakieś zastosowanie. Obserwując przebieg tej walki, zastanawiam się, jakim cudem Siennie udało się nie wykorzystać aż tak dużej ilości otwarć ze strony przeciwnika. No i w zasadzie vice versa. W zasadzie na przemian wystawiali się na śmiertelne ataki, gdzie druga strona nie skorzystała z zaproszenia. Okej, udało nam się go przygwoździć. Co teraz? Z tego miejsca mamy bardzo korzystną pozycję do poćwiartowania go i pozbycia się zagrożenia na zawsze. Szkoda tylko, że dziewczyna wybiera olanie wszystkiego. Babko, patrząc na to, z jaką łatwością ten miecz tnie dosłownie wszystko, na permanentne pozbycie się demona starczyłoby wyłącznie jedno cięcie. W tym momencie mamy więcej czasu, aby poszukać czegokolwiek lepszego niż miecz na narzędzie do ratunku. Kto by się spodziewał, że utrzymanie ostrza w dłoni będzie aż tak ciężkie? Ten miecz dosłownie odcinał głowy w jednym prostym cięciu. Coś takiego jest absurdalnie trudne, o ile nie niemożliwe do wykonania. W szyi znajduje się bardzo dużo silnych mięśni oraz sam w sobie kręgosłup. Jeśli nie trafimy między kręgi, możemy mieć dosyć spore problemy. Jasne, istniała metoda walki polegająca na trzymaniu ostrza dwoma dłońmi. Tyle, że było to ekskluzywne tylko i wyłącznie dla mieczy dwuręcznych i głównie do zadawania Obrażeń obuchowych, no i oczywiście oni mieli też rękawice. Złapanie czegokolwiek innego, co leży w okolicy, będzie 10 razy efektywniejsze niż chwytanie się tego ostrza. Możemy zgarnąć kardigan, w którym została przykryta matka. Możemy wykorzystać jakąkolwiek część garderoby, jakąkolwiek część drewna z mebli, czy dosłownie cokolwiek innego. Tutaj w zasadzie, gdyby postacie postąpiły zgodnie z naszymi wskazówkami, seria zakończyłaby się. No bo Art pokonany, demony w teorii zapieczętowane, przynajmniej to lokalne, a tak mamy perspektywę na kolejną część tej masakry. Tutaj faktycznie skończymy. A ty? Jak spróbowałbyś przeżyć ataki demonów w filmie Terrifier 3? Koniecznie daj znać w komentarzu. Nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę, jeśli ci się podobało. Serdecznie dziękuję patronom Orionek oraz Mitrix, jesteście wielcy. Tymczasem do następnego i cześć! Ta koszulka nie jest nigdzie dostępna, spokojnie. No. Cześć. Zwijaj się. Powiedz cześć do kamery. Co ja tu napisałem? <laughs> Pisanie skryptów o 3:00 nad ranem to nie jest jednak dobry pomysł. Tak samo jak nagrywanie ich, kto by się spodziewał. Z czystej empatii dla rodzin... Z czystej empatii dla Both! Dla rodzin ofiar. To jest problem. Z czystej empatii dla ofiar rodzin... Z czystej empatii dla... Empatii. We're escalating. We're escalating fast. Z czystej empatii dla... Empatii. Z czystej empatii. Empatia. Umiejętność odczuwania uczuć innej istoty. Ludzkiej najczęściej. Z czystej empatii... Co ja robię? <laughs> Why am I this way? Dobra. Z czystej empatii dla rodzin Dobrze było, było dobrze! Z czystej empatii... I znowu.
Powoli, składnie, ładnie, prawda? Trzeba. Prawda, dobra. Z czystej empatii. Dobrze powiedziałem. Czemu się zająknąłem? Z czystej empatii. I znowu. <laughs> Z czystej empatii dla rodzin Z czystej empatii dla rodzin ofiar klauna zabraniam by... <laughs> Z czystej empatii dla rodzin ofiar klauna Z czystej empatii... <laughs> Ten, no, tak.